Zadanie 14.4, matura 2024. W kartezjańskim układzie współrzędnych przedstawiono fragment paraboli, która jest wykresem funkcji kwadratowej f. Wierzchołek tej paraboli oraz punkty przecięcia paraboli z osiami układów współrzędnych mają obie współrzędne całkowite. I teraz. Funkcje kwadratowe g oraz h są określone za pomocą funkcji f. Następująco, że g od x jest równe f od x plus 3, h od x jest równe f od minus x. No i na rysunkach A do F przedstawione są jakieś tam wykresy, w tym fragment wykresu funkcji g oraz fragment wykresu funkcji h. No i dobra. No i co tu mamy? F od x minus plus 3. To jest funkcja g. Więc f od x minus p plus q to jest przesunięcie naszej funkcji o wektor PQ, czyli P przesuwa prawo-lewo, Q przesuwa góra-dół. My widzimy, że my tutaj mamy samo P. P, które jest równe minus 3, bo we wzorze jest minus, my mamy plus, czyli minus i minus daje plus, jak to kiedyś moje dziecko <laughs> pokazało na paluszkach. No i dobra. No i przesuwamy to o 3 jednostki w lewo, no bo mamy P równe minus 3. Więc 3 jednostki w lewo to jest raz, 2, 3. Czyli nasz wierzchołek musi być tu. Zauważamy, że to jest wykres A, no bo żaden inny wierzchołka w tym punkcie nie ma. Czyli tutaj mamy A. Fragment wykresu funkcji h. No i teraz jeśli chodzi o h, to zrobię sobie to różowym kolorem. Mamy tutaj f od minus x. To jest symetria względem osi y, czyli prawo-lewo jakby. Bo minus f od x to jest symetria względem osi x-ów, czyli robimy góra-dół. My mamy minus x, czyli mamy prawo-lewo, więc symetria musi być o dokładnie tyle samo względem osi x-ów, czyli skoro tu mam jedną jednostkę, to drugą jednostkę będę miała tutaj. Czyli wierzchołek jest na minus jedynce. No widzimy, że to nie jest B, to nie jest C, to jest E, no bo D i F to już jest symetria względem osi Y. I tyle.